Vlogmas dzień czwarty.
Just hear those sleigh bells jingling, ring, ting a ting-a-ling too. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you.
Hej, cześć! Hej, cześć, z tej strony Oliwia i witam Was we vlogmasie czwartym, czwartego grudnia. Jak już po wiecie, dzisiaj nie jest typowy, typowy vlogmas, dzisiaj nie ma vloga, tylko dzisiaj Wam pokażę pięćdziesiąt prezentów na święta. pięćdziesiąt pomysłów na prezenty świąteczne. Pomysłem na prezent jest dosyć, dosyć prosty prezent, czyli kubek, czyli klasyczny kubek. Tutaj Wam pokazuję taki mega fajny, to jest z Homendiu, kosztuje trzydzieści dziewięć złotych, więc to jest mega spoko cena kubków, dla każdego kubek jest to spoko sprawa. Ja Wam tutaj pokazuję kubki w dwóch różnych wariantach, pokazuję taki klasyczny i taki typowo, typowo świąteczny. Kolejnym prezentem fajnym, w szczególności dla dziewczyn, jest zestaw pędzli. E, tutaj macie akurat zestaw dwudziestu pędzli, które są z Cocolity. Jak widzicie, jest e, mega fajna promocja na pędzle, e, więc też spoko, spoko prezent. Kolejnym prezentem jest głośnik J B L-a, e, taki klasyczny, klasyczny, najmniejszy głośnik, e, który jest za sto dziewięć złotych, więc to jest serio spoko cena, ale powiem Wam szczerze, że w tamtym roku kupowałam też głośnik mojemu bratu na święta i kupowałam go tydzień przed świętami nawet nie i dałam za niego osiemdziesiąt osiem złotych, więc możliwe, że będzie jeszcze nawet jakaś promocja na te głośniki z J B L-a, więc polujcie i oglądajcie promocję, bo jest świeczka z Jungle Candy. Takiego prezentu ucieszył. Jest to serio, serio spoko pomysł. Kolejnym pomysłem na prezent są książki od żurnalisty, które Wam już mówiłam, zanim zaczęły się vlogmasy we vlogu. E, Ja mam książkę Miłość po prostu, Ość i Pamiętnik. Mega Wam polecam kupić te książki. Nie musicie kupować od razu wszystkich trzech. Możecie kupić jedną, dwie. E, tutaj akurat Wam wyświetliłam cztery książki, cztery takie dosyć popularne od żurnalisty i wydaje mi się, że jak kupicie jedną, to na jednej się nie skończy, bo to są mega, mega fajne książki. Ja przeczytałam e, całość i jest, słuchajcie, totalne cudo. E, mega fajne są cytaty, dają tak dużo, dużo do myślenia, więc serdecznie polecam Wam. Jest bluza z Miłość. E, I teraz słuchajcie, jest promocja na stronie Miłość. Teraz bluzy kosztują sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jest mega, mega fajna oferta. Zapraszam Was do kupowania, podlinkuję Wam oczywiście wszystko na dole. E, z bluz mi się wydaje, że każdy się ucieszy. Mama, nawet brat, bo nawet na Miłość są bluzy dla mężczyzn. E, więc to też jest fajnym pomysłem na prezent, jest paletka e, do cieni. Tu macie akurat taką bardziej rozbudowaną wersję, większą, e, która kosztuje sto szesnaście złotych. Pomysłem na prezent jest szlafrok, z którego na pewno, na pewno każdy się ucieszy, dlatego że kto by nie lubił szlafroków. W szczególności na zimowe wieczory. Szlafrok jest idealnym prezentem. Pomysłem na prezent jest aparat Instax. Wywołuje cudowne zdjęcia i robi zdjęcia na kliszach, mówię taki trochę retro klimat. Jest peeling. Może to być peeling zrobiony lub kupiony. Wydaje mi się, tak z serii kosmetycznej jest maseczka. I teraz jeśli szukacie na przykład prezentu dla swojej przyjaciółki, mamy, siostry, To polecam kupić klasyczną, klasyczną maseczkę do twarzy. Fajnym pomysłem dla przyjaciółki, mamy, siostry. Też tak z kosmetycznej do malowania są po prostu pomadki, szminki, błyszczyki. Jest to mega fajne w zimową porę dla dziewczyn. Jest prostownica albo lokówka. Jest to już troszkę droższy prezent, ale to też jest prezent, który starczy na długie, długie lata. Na prezent jest planer. Planer może być dla dziewczyn, jak i dla panów. Za niedługo jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i teraz jest dużo, dużo mega ładnych planerów, e, kalendarz na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, więc wydaje mi się, że to też jest, więc to też jest spoko, taki przecudowny prezent, w szczególności teraz, jak jest zimowy, teraz na te zimowe, zimowe dni. E, jeszcze mam, słuchajcie, po świętach dwa tygodnie siedzenia w domu, więc wydaje mi się, że to jest idealny pomysł na prezent. To są, słuchajcie, klasyczne, klasyczne kapcie. Ja tutaj akurat Wam wyświetliłam kapcie z Sinsaya. Takie typowo świąteczne, albo po prostu możecie kupić klasyczne, puchowe kapcie, takie widzicie, cieplutkie. I wydaje mi się, że każdy, każdy będzie się cieszył z takiego prezentu i każdemu się taki prezent spodoba. No i kolejnym pomysłem na prezent, też znowu dla kobiet, jest gąbeczka Beauty Blender. Albo pojedyncza, albo są też gąbeczki Beauty Blender pakowane w zestawach. Wydaje mi się, że każdej dziewczynie to się spodoba, która kocha. Wydaje mi się, że spodoba to się każdej dziewczynie i każda dziewczyna się z tego ucieszy. Kolejnym pomysłem na prezent jest gra Monopoly. Wydaje mi się, że każdy będzie się z tego cieszył, w szczególności, że teraz jak siedzimy w domu e, i jak nigdzie nie wychodzimy, to gra to jest taki idealny, idealny pomysł na uwaga. Teraz. I chyba nie wiem, który to, słuchajcie, już jest prezent, e, ale jest torebka. Jeśli, słuchajcie, nie macie prezentu dla swojej żony, dziewczyny, e, siostry, e, mamy, kupcie jej klasyczną, ładną torebkę i mówię Wam, będzie szczęśliwa. Wzięłam jakąś klasyczną, klasyczną czarną torebkę. E, to jest ze strony Zalando. Tam jest mega dużo fajnych torebek. E, tutaj Wam wyświetliłam klasyczny, klasyczny model czarnej torebki. E, torebki możecie też kupić w H and M-ie. Też są w Sinsayu fajne torebki. Jest tego dużo i wydaje mi się, że coś fajnego znajdziecie. Fajnym pomysłem na prezent jest pasek. Ja wiem, że dla niektórych to się może wydawać dziwne, ale naprawdę. E, pasek to jest serio, serio fajny prezent dla prezentu, dlatego że to nam starczy na długie lata i będziemy mieć pamiątkę. A kolejnym prezentem, już troszkę droższym, troszkę z wyższej półki, są słuchawki bezprzewodowe. Powiem Wam szczerze, że każdy się z tego ucieszy, dlatego że teraz, jak zauważyłam, dużo, dużo więcej ludzi właśnie chodzi w słuchawkach bezprzewodowych niż tych z kabelkiem i są dużo bardziej popularne, więc wydaje mi się, że każdego ten zadowolicie. Chłopaka, brata, yy, siostrę, mamę, tatę. Wszyscy po prostu będą zadowoleni z słuchawek bezprzewodowych. Czapka z szalikiem, to jest akurat komplet, ale można na przykład kupić szalik z innego sklepu i czapkę z innego sklepu. To też jest mega spoko prezent. Myślę, że każdy się z tego ucieszy. Słuchajcie, w szczególności wiecie, jak teraz jest zima, To każdemu się spodoba taki klasyczny, klasyczny komplet, czapka. I kolejnym elektrycznym prezentem jest powerbank. Wydaje mi się, że każdy się ucieszy z powerbanku, dlatego że ja mam ten za... Wydaje mi się, że każdy się ucieszy z powerbanku. Ja mam powiem szczerze, że zawsze mam ten problem, że na mieście czasami mam dwa procent i muszę szybko wracać do domu, żeby podładować ten telefon i mieć choćby te piętnaście procent, albo po prostu czasami na piętnastu procentach muszę wytrzymać do końca dnia. Więc wydaje mi się, że, power, że powerbank się każdemu spodoba, bo uratuje tyłek w niejednej sytuacji. Bardziej z tekstyliów to na przykład poduszki mogą być albo poduszki dekoracyjne, albo poszewki. No i kolejnym pomysłem jest portfel. Wydaje mi się, że każdemu się spodoba portfel, tylko że każdy jednak potrzebuje portfela, e, nawet jak tam jakiś ma, to wiecie, nowszy, lepszy. E, no i teraz tak w szczególności prezent dla mam, dla dziewczyn, dla narzeczonych. Ręczniki, klasyczne ręczniki. E, każdemu się, słuchajcie, przydadzą ręczniki. E, komu by się ręczniki nie przydały. Teraz kolejnym fajnym pomysłem na prezent jest gąbeczka Ferrero. Wydaje mi się, że każdy się ucieszy z takiej gąbeczki i każdy będzie zadowolony. Kolejnym prezentem, słuchajcie, jest olbrzymi miś. I powiem wam szczerze, że ja bardzo bym chciała takiego misia dostać, bo no jest przytulny. Jest kosmetyczka. Komu się, słuchajcie, kosmetyczka nie przyda? Zawsze się przyda kosmetyczka. Tutaj macie akurat fajny model, bo tu macie e, z wkładem. Tu macie kosmetyczkę, w szczególności na kosmetyki, na pędzle, na takie, wiecie, kosmetyczne, makijażowe rzeczy. I wydaje mi się, że każdemu, każdemu to się spodoba. Rzecz z tekstyliów, koc, koc, narzuta, może być kapa. Wydaje mi się, słuchajcie, że każdy się ucieszy z e, koca, z narzuty, miłośników kaw i herbat. Kupić herbatę na prezent świąteczny. Może to, słuchajcie, być klasyczna herbata w jakimś ładnym opakowaniu, w jakiejś ładnej puszce. E, może to być jakaś, wiecie, bardziej, która rzadko jest spotykana. Też jest fajne. Kto kocha herbaty, jest miłość, pije pięć razy dziennie, to się ucieszy z takiej herbaty. Akcesoriów, typowo akcesoriów. Yy, popsocket, klasyczny popsocket. Się zepsuł i powiem wam szczerze, że muszę sobie kupić, bo to jest totalny. Dla ludzi, którzy uwielbiają składać puzzle. No albo nawet teraz, słuchajcie, będą dwa tygodnie siedzenia w domu i będą dwutygodniowe ferie, to puzzle. Dla babci, dla taty, dla mamy, no dla wszystkich. I każdemu kupić puzzle i wydaje mi się, że każdemu się spodoba taki prezent. I kolejnym klasycznym pre- i kolejnym klasycznym prezentem jest tabliczka. I są takie tabliczki, wiem też, że niektórzy robili takie tabliczki, a teraz można już kupić. I jak widzicie, tam można, można sobie własną zrobić, można sobie napisać, co się tam chce, dać jakiekolwiek zdjęcie, więc albo można kupić, albo można samemu zrobić.
No i teraz taki dosyć, dosyć, dosyć nietypowy prezent są, słuchajcie, podświetlane wieszaki. E, jest to totalny kozak, wydaje mi się, że do na prezent są neonowe tabliczki. Albo tak jak tutaj jest, albo po prostu jakieś, wiecie, wzorki, e, kaktusy, serca, albo napis. I kolejnym fajnym takim dodatkiem jest opaska. To też jest opaska z takim pluszowym wykończeniem, więc totalny, totalny sztos. Słuchajcie, dwa różne warianty opasek. Mogą być opaski grubsze i opaski chudsze. Jak to woli, komu w czym jest wygodniej. No i kolejnym pomysłem na prezent. E, no i kolejnym pomysłem są ramki. Są klasyczne ramki z jakimś na przykład, na przykład ze zrobionym już środkiem, jakieś marmurowe czy coś, albo po prostu z Twoim zdjęciem, albo zdjęciem z tą osobą, której dajesz ten prezent. Na prezent jest kubek i nie taki kubek jak na początku, tylko na przykład kubek termiczny, albo taki klasyczny, słuchajcie, e, kubek takie, co jak je obracasz, to się ruszają w nim te kolorowe kryształki, więc to też jest serio spoko prezent i każdemu się to spodoba i będzie z tego frajdę. I ostatnim, ostatnim prezentem są gumki do włosów. Są klasyczne gumki do włosów. E, mogą być kolorowe, mogą być czarne i powiem wam szczerze, że każdemu się to spodoba i każdy będzie zadowolony. Mam nadzieję, że dzisiejszy vlog Wam się spodobał, że miło spędzicie ze mną czas, no i widzimy się już w kolejnym już jutro.
Avoiding every mistletoe.